Jak często zdarza Ci się, że chcesz dokonać jakiejś zmiany i pomimo różnego rodzaju świadomych prób Ci się to nie udaje, bądź też nie możesz dojść do tego, co jest przyczyną tego, że nie możesz czegoś zmienić w swoim życiu. Widzisz, ponad dziewięćdziesiąt pięć procent swoich czynności, funkcji codziennych w życiu wykonujemy podświadomie, a zmian próbujemy dokonywać świadomie, przez co jest to jeden z najtrudniejszych elementów w naszym życiu. Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Miłosz Krusiński. Jestem hipnoterapeutą, absolwentem największej na świecie, największych na świecie szkół hipnoterapii Omni Hypnosis Training Center czy National Guild of Hypnotists i zajmuję się pomocą w uwalnianiu się z różnego rodzaju problemów natury psychicznej, psychosomatycznej i jednocześnie pomagam ludziom odnajdywać ich przyczyny, ich problemów i uwalniać się, by mogli być wolni, by mogli zmieniać swoje życie na lepsze. Ponieważ jest wiele elementów, które wpływają na nasze codzienne funkcjonowanie z poziomu podświadomego i dzięki hipnoterapii, dzięki hipnozie, bo tym się zajmuję na co dzień, możesz dotrzeć do tych przyczyn, przepracować je, tak oczywiście w skrócie, na poziomie podświadomym i uwolnić się, by być wolnym, szczęśliwym człowiekiem. Jeśli chcesz dokonać jakichś zmian, ważnych dla ciebie zmian, niekoniecznie w kontekście pozbycia się takich problemów jak depresja, nerwice, nałogi, uzależnienia, natomiast może po prostu chcesz podnieść jakość swojego życia, rozwinąć swój biznes, bo stoisz w miejscu i czujesz, że chciałbyś i wydaje ci się, że mógłbyś więcej, mogłabyś więcej, a jest coś, co cię blokuje. Możliwe, że są tego przyczyny i dzięki hipnoterapii możesz docierać na poziomie podświadomym do tych przyczyn, uwalniać się z nich i podążać w kierunku szczęścia, wolności, byś mógł, mogła czuć się tak dobrze, jak możesz się poczuć, jako osoba wolna i w pełni zmotywowana, zaangażowania do, do działania, do realizacji swoich marzeń i celów. Także zapraszam serdecznie na namiastkę tego procesu, ponieważ ten proces, który stosuję na co dzień, jako pierwszy i jedyny na świecie posiada proces hipnoterapeutyczny, jako pierwszy i jedyny na świecie w hipnoterapii posiada certyfikację I S O dziewięć tysięcy jeden. Zapraszam Cię serdecznie na podróż, na Twoją podróż w głąb siebie, na hipnotyczną podróż już w najbliższą niedzielę, podczas której będziesz mógł, mogła rozluźnić się naprawdę głęboko. Będziesz mógł, mogła podążyć w zakamarki swojej podświadomości i zobaczyć, jak hipnoza i hipnotyczny stan umysłu jest przyjemnym, fantastycznym procesem, podczas którego możesz dokonywać wspaniałych zmian, podczas którego nabierzesz więcej energii i witalności do działania. Nie będzie to oczywiście proces terapeutyczny, natomiast pamiętaj, jak często masz dostęp do zasobów swojej podświadomości. Niekoniecznie. Pewnie dlatego podczas tego transu hipnotycznego, podczas tej hipnotycznej podróży będziesz mógł, mogła doświadczyć głębokiego transu hipnotycznego, z którego może skorzystać każdy. Także zapraszam serdecznie do najbliż- w najbliższą niedzielę do przyjemnego transu hipnotycznego. Pozdrawiam i do usłyszenia i do zobaczenia.